Na początku czerwca w Wąbrzeźnie odbędą się doroczne Dni Miasta. Tradycyjnie w czasie ich trwania zostaną wręczone statuetki Burmistrza Wąbrzeźna.
Jest to szczególne wyróżnienie dla osób i podmiotów, które w ostatnim czasie wykazały się aktywnością i działalnością na rzecz Wąbrzeźna.
W tym roku więc, podobnie jak w roku ubiegłym, statuetki zostaną przyznane w trzech kategoriach: mecenas kultury i sportu, aktywny obywatel bądź organizacja oraz lider przedsiębiorczości. Burmistrz miasta może także przyznać nagrodę specjalną.
Zachęcam wszystkich Państwa do składania wniosków o przyznanie tej prestiżowej nagrody. Statuetka burmistrza może być przyznana osobie fizycznej, osobie prawnej, jak i organizacji, a każdy może wnioskować o przyznanie statuetki.
Wnioski o przyznanie nagrody można składać w Wydziale Rozwoju Miasta w Ratuszu już tylko do 15 maja. Formularze i regulamin plebiscytu dostępne są zarówno w urzędzie, jak i na jego stronie internetowej www.wabrzezno.com.